Piękna limuzyna.
Musieliśmy niestety zrezygnować z Zielonej Plaży, z tej rekonstrukcji, która była naszą już taką sztandarową, czyli ten 1 wrzesień, nalot na bazę, ze względu, że buduje nam się marina, więc musieliśmy znaleźć inne miejsce. No na rynku nie zrobimy wojny, nie zrobimy wybuchów, a więc poszliśmy w stronę bardziej obycia z mieszkańcami Pucka, Morskiego Dywizjonu Lotniczego, a więc tego, co tutaj było przez te długie, długie lata do II wojny światowej.
Puck przed wojną, tak? Międzywojnie de facto.
Tak jest, dokładnie. Przyjechała ekipa z RWD, czyli plany rozbudowy samolotu RWD, postawienie go na pływakach, czyli część historii związana stricte z Puckiem, no i mówię, no życie takie miejskie, jak to można powiedzieć. Wpletliśmy to między normalnych ludzi, co było całkiem innowacyjne i myślę, że mogło się podobać.
Kiedy mówimy o historii Morskiego Dywizjonu Lotniczego, który powstał w Pucku po odzyskaniu dostępu do morza.
Wszystko w Pucku było po staremu. Żandarm na służbie i ksiądz po mszy chodzący po ulicach i ci, którzy na targ przyjechali.
Cieszymy się z tego wydarzenia. Puck był wtedy bardzo ważny, nie tylko dla regionu, dla całej Polski, bo tutaj tworzyła się pierwsza baza polskiego lotnictwa.
Ale dominowała ta trójka. Kupujcie polski cukier, kupujcie polski cukier, kupujcie polski cukier.
Więc przypominają nasi pasjonaci ze Stowarzyszenia Historycznego MDLOT-u ten wątek, ten epizod. Grupy rekonstrukcyjne przyjeżdżają, mamy piękne pojazdy z okresu międzywojnia, mamy wspaniałego narratora, pana profesora Olejkę, który już nas wprowadza w klimat, mamy muzykę.
To jedno. Czy przyjedzie? Czy będzie pamiętała? Czy nie pomyli czasu? Do cholery, do cholery, do cholery, a przecież miało nie padać.
I co roku ta inscenizacja jednak się różni, jakiś inny wątek wiodący jest.
Kupujcie polski cukier! Kupujcie polski cukier!